Czy wiesz, że brak codziennej pielęgnacji twarzy może przyspieszyć starzenie się Twojej skóry? Aby temu zapobiec, należy regularnie używać kremu na dzień i kremu na noc. Jednak jaka jest rola każdego z nich? Krem na dzień ma za zadanie nawilżyć skórę, ochronić ją przed czynnikami zewnętrznymi oraz pełni rolę bazy pod makijaż. Krem na noc działa na głębsze warstwy skóry, odżywia ją i regeneruje podczas snu. Istnieje jednak krem wielozadaniowy, który łączy w sobie właściwości kremu na dzień i kremu na noc. To absolutnie wyjątkowy krem Gold C Premium. Polecany jest dla osób prowadzących dynamiczny tryb życia, potrzebujących szybkiej, prostej i skutecznej pielęgnacji. Wielozadaniowy krem Gold C Premium idealnie nadaje się do porannej pielęgnacji. Jest doskonały pod makijaż, świetnie nawilża oraz chroni skórę, jednocześnie uruchamiając inteligentny system regeneracyjny. Doskonale sprawdzi się jako wieczorna pielęgnacja. Krem Gold C Premium zawiera sześć wyselekcjonowanych peptydów, pięć form kwasu hialuronowego, trzy rodzaje witaminy C, multikompleks z czystym dwudziestoczterokaratowym złotem, skwalanem, masłem shea i witaminą E. Innowacyjna formuła o lekkiej konsystencji w profesjonalny sposób umili Ci Twój poranny i wieczorny rytuał pielęgnacyjny, a nowoczesne składniki aktywne zadbają o młody wygląd Twojej skóry. Janda, ekspert od zmarszczek.